I co ten eksperyment udowadnia? Na wstępie u...
Otwierać! Otwierać! Tu nie ma klamki!
Chwileczkę, tu, chwileczkę, tu ludzie pracują.
Klap.
Już!
Ale nie w rękawiczkach, bo będzie stłumione.
Jakie stłumione? No i co? No, no jeszcze. Nie też był.
Ale ty nie umiesz tak, nie umiesz tak po prostu strzelić łapami, tak żeby był wysoki dźwięk jeden?
O, ja nie umiem. Nie. Nikole. Ja niskie dźwięki emituję.
<laughs> Podejrzewam.
No właśnie, otwierać!
W ten sposób udowadniamy, że to nie jest amerykańskie auto, bo gdyby to było amerykańskie auto, to ze środka bagażnika dałoby się wyjść, bo wewnątrz byłaby y, klamka fluorescencyjna, widoczna, co by można się było uwolnić.
Ha! Mam was!
Ha! Ha, bo miałeś kluczyk.
Mam was! Miałem kluczyk!
Ale nie ma klamki. I tym, I tym prostym eksperymentem udowodniliśmy, że fura nie jest amerykańska.
Nie jest.
Akcenty amerykańskie poza tym pięknym chevroletowym znaczkiem też ma. Zobaczcie, lampy z tyłu wyglądają jak, jak w Camaro.
Jak w Camaro.
I to mi się podoba, bo Camaro też mi się podoba. Takie subtelne, małe autko sportowe, wiesz, Camaro.
Małe, tak, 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 tak.
Tak, sy sympatyczne. No więc to ma takie lampy jak Camaro, Malibu.
Mało litrażowe.
Pamiętam Malibu z lat 70., takie wielkie bryki z olbrzymimi silnikami, bardzo mi się podobały. Zostaw już ten bagażnik, już tam byłeś.
Duży jest!
Bagażnik duży jest.
Duży jest.
No. Butla z gazem by się zmieściła, ale to diesel.
No tak, bo zapasu nie ma.
Ale to diesel. Właśnie, to jest kolejny dowód na to, że to nie jest amerykańskie auto, bo to diesel.
Bo nie, bo diesel.
No więc tak, silnik klekocze pieruńsko.
Tak.
Teraz, jak jest ciepły, to trochę, trochę się robi cichszy, ale to trochę mi nie pasuje do tego auta.
Ale jest przynajmniej oszczędnie.
Jest w miarę oszczędnie, tak. To jest średnia nam wyszła w granicach 7,5 na 100 bodajże. Popstrykaj tam, czy kłamie?
7,7. Ale to ja jechałem z redakcji.
7,7. A to ty jechałeś? Nie, no to mogłeś,
Mogłem podnieść, żeby się paliło.
mogłeś trochę podnieść. Benzyniak mi się bardziej podobał, szczerze mówiąc, bo ja generalnie nie przepadam za nowymi dieslami. A benzyniak 2.4, benzyniak 2400, wprawdzie niewiele mocniejszy od tego.
No już za nowymi di-
I wcale nie sprawia wrażenia mocniejszego, ale dźwięk ma przyjemniejszy i poza tym...
za nowymi dieslami nikt nie przepada.
Jak to nie? No przecież ludzie to kupują, ludziom się podoba, że to ma...
Bo nie wiedzą, co kupują. No.
Ale Bozia ciebie wzrostem szczególnym nie obdarzyła.
I bardzo dobrze, bo się mieszczę w każdym samochodzie.
Ha! Czy ta linia ci coś przypomina? Bo mi tak.
Yy.
Taki Opel jest. Dla ułatwienia...
Tak, insi- in- Insignia.
Do... Insignia. No, no właśnie. Więc podob...
Ale Insignii tyle jeździ.
podobieństwo jest nieprzypadkowe. Z boku wygląda to jak Insignia, bo pod, bo spod, bo spod spodu też wygląda jak Insignia.
No pod spodem to jest Insignia.
To nie do końca jest Insignia, bo tam parę rzeczy pozmieniali.
No.
To nie jest tak tylko, że znaczki pozamieniano, ale, ale to auto z Insignii ma sporo.
Nie, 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 no wygląda zupełnie inaczej, no.
Czekaj, zwolnij, bo jak lans to... Oj, ten łokieć, o.
Ale, a, Elance, tak? Poczekaj.
Muzykę nie, bo, bo nie.
Zimno.
O, no i jak zimny łokieć, to musi być zimny. Dobra, poczekaj.
No dobrze.
Ała, ała,
To Piotr, Piotrek się lans...
O, słuchaj, to jest amerykańska fura, to się tak trzeba. No.
Piotrek się lansuje, ja nie mogę, bo nic nie będę widzieć przy swoim wzroście. Właśnie. Coś, coś bardzo dziwnego.
A, tryb manualny, ale sterowany dziwnie. Nie żadne łopatki pod kierownicą, nie żadne pypki, tylko
O, zmiana biegu niemożliwa. Ale mogę wrzucić dwójkę i teraz trójkę. No.
pstryczki, tak, pstryczki.
Zwłaszcza, że pstryczków na kierownicy nie mamy, to równie dobrze mógł być na kierownicy. Ale nie czepiajmy się.
Nie, to, to by było nudne.
Jak się ma automat, to się jeździ w trybie D. Nie po to się kupuje automat, żeby sobie biegi zmieniać.
Sto kilkanaście tysięcy to, to kosztuje.
No w dieslu tak.
Tak.
Podstawa jest tańsza.
W dieslu z tą odmianą LTZ. Znaczy, tak, tak, tak.
Dokładnie tak, czyli mająca wszystko. O, o, tata.
No.
Desperaci.
A w środku mamy luksus, bo mamy odmianę LTZ.
Czyli mamy wszystko.
Czyli mamy wypas.
No proszę, siadam z tyłu i się mieszczę. O!
Skór, skórkowane fotele. Ty się mieścisz z tyłu tylko dlatego, że ja z przodu nie siedzę. Więc zaraz do tego przejdziemy.
Oj tam, oj tam.
Właśnie, to jest, to jest ta wada, którą niestety ten model e, dzieli z Insignią. Insignia jest, Insignia jest, duża, Insignia jest duża z zewnątrz, natomiast y, nie za duża w środku.
Czyli jest nie najbardziej, nie najprzestronniejszy
Dobrze, to teraz siadam ja.
Piotrek.
Po pierwsze, samo wsiadanie nie jest za wygodne w tym samochodzie dla osób wyższych.
A ja siadam z przodu. Czy już usiadł?
No, no właśnie, gdy, gdybym był takim dużym rosłym, a, Prze, przepraszam, ale właśnie jestem poddawany torturom przy pomocy fotela.
Usiadł. Jeszcze nie skończyłem.
Jeszcze nie sko- ja zabrałem już to. Nie, nie, teraz drzwi nie. Nie!
W tej konfiguracji
Ale ile mam miejsca z przodu?
Nie, nie, to, to jest nie fair. Nie, nie to chcieliśmy udowodnić.
No z przodu jest miejsca dużo.
Dobra, z kamerą wśród zwierząt. E, to, to chciałem pokazać. O, że jak tu sobie siądę tak kulturalnie, to ja niestety ocieram głową. Ej, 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 nie, nie miasz mi stóp. Ocieram głową o podsufitkę i nie jest to fajne. Test zawieszenia. I jak? Ty.
Klini? Klinika.
Nie, dobrze jest.
Nie.
Nie, słuchaj, nie jest źle.
Nieźle.
Jeździłeś kiedyś Malibu z tym silnikiem benzynowym?
Jeździłem.
Miętsze było. Tego jakoś nie wiem, czy silnik był cięższy, czy, czy coś, ale zrobili go trochę twardszego, ale i tak nie jest źle. To jest całkiem komfortowe auto.
Nie, jest całkiem. Teraz będzie test, o.
Z, z, zawias nie stuka za bardzo.
Nie no.
Zaraz zobaczymy, czy zderzak nie będzie stukał.
Nie.
Ale ja widzę teraz twoją łysinę tylko, wiesz?
<laughs> Słuch.
W kadrze mam to wszystko.
No i bardzo dobrze.
A to nudny kadr.
Cząstki włosy.
No wie... A wiesz jak łatwo się uczesać?
Wiem, gąbką.
No.
Czyli tak, dla prezesa nie jest, rodzinne nie jest, bo trzech fotelików z tyłu się nie da. A, ale można tam drinki z Malibu.
Z Malibu.
O.
No i zakąska jeszcze będzie się.
Można. Y, ha, ha, hamburgera. To amerykańskie auto.
Kiełbas. Ham na hamburgera mamy inne miejsce.
Ham...
Nie.
O, takie miejsce, gdzie nie stygną hamburgery.
Jest podgrzewane.
Ale to do dużego hamburgera nie wsadzisz. To takiego wiesz.
Cheeseburger.
No jak dużego nie no, dwa cheeseburgery.
Cheeseburger? Dwa cheeseburgery się zmieszczą.
Ty nie wiesz, jak ja hamburgery jem. I teraz Gaszę silnik, otwieram i co się dzieje?
Nic.
Samochód, ponieważ jest to luksusowe auto, żeby mi było wygodniej z wysiadaniem, to nic się nie dzieje. <laughs> nic się nie dzieje. Tylko, że jak się fotel odsuwa, to niestety...
Ale to jak ja mam wysiąść?
No właśnie, jak się już fotel odsunie, to pasażer siedzący z tyłu już nie wysiądzie. E, Znaczy z dwóch powodów. Albo ma zakleszczone nogi, albo ma połamane nogi. Gadżet Chevrolet.
Duże przyciski.
Duże przyciski.
Bardzo duże przyciski.
No trochę, ty, nie jeździłem jeszcze nową Insignią, podobno poprawili już.
Po naszych uwagach.
Po, no, no oczywiście, że po naszych uwagach, bo tam wcześniej było naćkane, teraz zdaje się są większe. Być może są tak duże jak tu. Wygodniej niż w Insignii, niekoniecznie za bardzo logicznie, ale, ale przez to, że wszystko jest duże, to jest wygodne. Ponieważ jest to wersja LTZ, kluczyk, kluczyk się przydaje wyłącznie do lansu, odpalanie z przycisku, otwieranie, otwieranie bez kluczyka.
O, o, rękawiczką, rękawiczką.
Uuu, to tego nie sprawdzałem. No, no patrz pan. O, śmiga im.
Normalnie jak w, w starej wieży.
Jo. Ci, co lubią europejskie auta, mogą go polubić za to, że ma europejskiego diesla pod maską.
Tak.
Eee, ci, którzy lubią naprawdę amerykańskie auta, mogą mu mieć tego diesla za złe. Dla kierowcy i dla pasażera siedzącego z przodu wypas. Miejsce jest, jest wygodnie, przyjemnie. Jak ktoś lubi amerykański design, to, to trochę go tu jest, mimo że auto koreańskie. Do wożenia pana prezesa z tyłu auto się nie nadaje niestety.
To raczej nie.
E, Parę nieprzemyślanych detali.
Jaki?
Na, na przykład e, brak klamki w bagażniku.
No brak klamki w bagażniku.
Nie, to, to w ogóle dyskwali- podstawa, klamka w bagażniku to podstawa.
Tak.
Nie, nie, chodzi mi o to miażdżenie nóg osób siedzących z tyłu.
A, no sobie nie zmiażdżę.
No nie, no, z tej perspektywy nie, masz rację, nie, w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy nie, to, to, to cofam to.
No. W gruncie rzeczy, no.
Tak, jeśli lubicie miażdżyć nogi pasażerom jadącym za wami,
Tak. Następny odcinek Aut bez ściemy będzie nieco inny niż zawsze, bo model, który będziemy testować, a właściwie testujemy, sprawdził już dla nas Patryk Szczerbiński, więc wiecie jak jeździł, ale okazało się, że na pokładzie tego samochodu jest naprawdę wiele bardzo fajnych urządzeń, a właściwie udogodnień, z których z przyjemnością korzysta się podczas jazdy. Jakie to są udogodnienia? No, zobaczcie, zobaczycie w następnym odcinku.